Siemaneczko, ziomeczki. Dzisiaj sobie zrobimy ten Genin Exam. I tutaj sobie dogrywam głos ogólnie. A więc ten. Nagrałem sobie film wcześniej, a teraz sobie dogrywam głos tylko, nie? Rozumiecie? Czekajcie, sprawdzę, czy to się nagrywa. Oczywiście, że się nagrywa się to. Dobra. No i tutaj, no, dobra, zaczynamy. Oczywiście moje skille tam macie, jakieś tam Kage Bunshin no Jutsu, Klan Todoki. No i zbrojka jest jakaś tam. Jeden kunai, którego zużyję, taki spoiler. Tym. No i oni mają tiery oprócz tego Kaza. A więc już tutaj myślałem, że to jest GG gierka dla mnie. Ogólnie to chciałem sobie zrobić Madarę, ale nie mam hajsu na jego ubiór, więc muszę sobie nazbierać. No tutaj gość ma jakieś świndroczki. Ja sobie ogólnie gram w ten Tribix. Postanowiłem, że nagram ten tryb, bo fajny, grałem sobie i pomyślałem, że nagram. Dobra, no i czekamy, aż skończą walkę. Tak, o. No nic specjalnego nie ma w tym momencie. Sobie możemy łazić. Toksik jakiś gość pisze, nie wiem, o co chodzi. Nigdy nie komentowałem, więc raczej będę mówił tak, jakbym to robił razem z gameplayem. Ale będę się starał bardziej komentować. No tutaj sobie wczyłem, chyba coś sprawdzałem na telefonie. No i się ruszyłem, bo zauważyłem, że startują egzaminy. No i jest wybieranie. I kto tu będzie? Kto tu będzie? Albo Kun ten. Zobaczycie, co on w ogóle ten.
Coś tam sobie na czacie piszą. Ja sobie tutaj klona robię, on też widzę, że ma klony. Ale on chyba, no właśnie, skąd on miał to Amaterasu? Jest przecież geninem, znaczy ma przecież ten piąty tier, ale jest geninem, to jest za OP jak na genina. No sami przyznajcie, że to jest OP. Ja nie mogłem tu nic robić, no jakieś klony mogłem respić, ale strzelać do niego. No ale co mi to by dało, skoro walczyłem na użytkownika Amaterasu? No to taki średniawka. Teraz chyba zapomniałem użyć swoich oczu, chociaż to mi na razie nic chyba nie daje. Dopiero później coś mi daje ten klon. No gościu se tu robi klony, no więc bez nich chłop by wygrał. No ale dobra. Ten klon tutaj, no. Postanowiłem go olać i pójść na niego, bo nic mi nie zostało. Zostało 40 sekund. No i to już wiedziałem, że jest wygrana gierka. Chłop se uciekał, a ja nic nie miałem, żeby go dogonić. Jedynie tym, ale to on to łatwo przeskakiwał i mnie walił Amaterasu, a więc no nie było to za fajną sytuacją walczyć w jego Amaterasu. Już mogłem się poddać teoretycznie, ale walczyłem do samego końca. Już to nie miało sensu najmniejszego. Nie wiem, czemu mój klon go nie zaatakował. Gdyby zaatakował, to miałoby sens. No i tu użył techniki błyskawicy. Co mógł sobie uciec. No i wygrał. Pierwsza przegrana. Ale zobaczycie, to będzie ciekawy egzamin na genina. Znaczy, to nie będzie egzamin na genina. W sumie nie powinno to być egzaminem na genina, ale w tej grze jest. No i tam se walczą, oczywiście Amaterasu jest używane przez niego. No to Amaterasu jest strasznie OP, ja chcę to Amaterasu. I tutaj sobie wlazłem, bo zauważyłem, że mam 6 punktów. A hajsiwa nie za dużo. No i teraz sobie patrzyłem, gdzie jest Chidori. No i widzę, że tu jest Chidori, ale by mi nie starczyło punktów. No więc olałem sprawę błyskawicy. Znaczy jeszcze nie olałem, bo jeszcze sobie tu patrzę, co jest.
Jakieś Nagashi. Nie mam pojęcia, co to Nagashi, tak szczerze. Ale sobie jest. No i polazłem sobie na Water Style. I tutaj jakieś świntroczki, Water Shark, Water Pillar. I to mnie raczej nie interesowało. Ale zainteresowałem się Water Prisonem, więc sobie unlockowałem i na hasło ustawiłem. Water Prison będzie mi bardzo przydatne w późniejszych walkach. Zobaczycie jeszcze do czego. No i znowu czekamy sobie. Nic specjalnego do roboty nie mamy. Więc se patrzymy na walkę. Szkoda, że nie ma jakichś telewizorków z zbliżoną walką, bo tak to prawie nic nie widać. Musieli to zrobić tak wysoko, po prostu musieli. No ale nic, trzeba czekać. I oglądać jakieś mrówki. <laughs> No troszkę tak. Chłop tam był już skończony. Już, znaczy nie ten, a tamten dalej. Znaczy ja nie miałem szans, bo oni mieli tiery jakieś wyższe. No tutaj było wygrane dla niego. No i kolejne losowanie. No i tu sobie gość GG pisze. No i kolejna walka z tym samym gościem. To ja już zapominam tych moich oczu robić, po prostu walę na niego. <clears throat> Ale nie zapominam, żeby respić klona. Bo klon jest bardzo ważny. No gość oczywiście. Jakimś cudem uniknąłem Amaterasu. Więc się bardzo ucieszyłem z tego powodu. No i tutaj gość mnie robił. Ja to jakieś... No próbowałem Water Prison zrobić, ale gość mi przerwał. No i teraz już dostałem Amaterasu. No i gościu mnie zaraz wykończy. By użyłem tego, co mi nie zablokowało gościa i to było bardzo dziwne dla mnie, nie wiem dlaczego on nie został zablokowany, ale chociaż trochę HP dostał. Takie honorowe trochę HP. Dobra, ponownie spróbowałem z Water Prisonem, ale tym razem już go nie dogoniłem. Bo chłop mógł ten szarżować, a ja nie mogłem. No i tym Amaterasu mnie wykończył. Ja już tu się poddałem. Jeszcze mnie wykończył.
No. Tam sobie jakieś Spotify sprawdzałem, czy inne świndrole. No i znów czekamy na walkę. Czemu mi się losowanie nie pojawia? Nie mam pojęcia. Znaczy, o, nie wiem kogo, znaczy... No i znowu była walka z tym gościem, to ja już po prostu się poddałem, bo to nie miało najmniejszego sensu. Gościowie tam piszą coś. Przy nich to ja jestem takim zwyczajnym shinobi. Niczym się nie wyróżniającym, po prostu ma se zbrojkę i jest se shinobi. A oni mieli tiery, więc coś tam ten. Ten będzie jeszcze trudniejszy od tamtego, bo... Znaczy... Tego chyba nawet bardziej robiłem, bo dało się łapać w wodzie Water Prisony. Wtedy mogłem go bić jakoś. Ale to tylko taka jedyna chwila, gdzie mogłem go bić. No i tu klona walę, ale... Co klon mi da, to ja nie mam pojęcia. Więc znowu spróbowałem z Water Prison, ale tym razem chęć się nie dał. A nie, jednak da się. To nie, to mój... Nie wiem, chyba jego klon. Kość tak błyszczy, że nie wiem. Jakaś żarówka normalnie. No znowu próbuję z Water Prisonem, ale tutaj myślałem, że to jakiś gość, a to był jego klon. Głupio zrobiłem i zmarnowałem Water Prisona. Tutaj dałem klona, żeby się rozprawił tamtym gościem. No i tutaj próbuję coś bez sensu właśnie. Teraz użyłem tego kunaja, jednego jedynego kunaja. <clears throat> Bardzo zły sposób. To był ten z linką, więc <clears throat> był całkiem spoko. Teraz się dość ten tak biliśmy, ale no był zdecydowanie na wygranej pozycji. Ja teraz zamiast klona to walnąłem techniką i to było bardzo złe posunięcie. No i znowu ten. <clears throat> Znowu losowanie jest. Kto teraz będzie walczył? Ja z tym Goku Uzumaki. Ja już tu robię klona.
No i walczymy. Ja spróbuję z Water Prisonem. No ale no nie dałem rady, no bo chłop ucieka normalnie w chwilę. No i używa tego Amaterasu i to jest w ogóle... Ja nie wiem, gdyby Itachi używał ten Amaterasu w tak młodym wieku, to by normalnie był najsilniejszym shinobi normalnie. Dobra, tutaj postanowiłem użyć oczu moich. Może to mi coś da, nie wiem, co one dokładnie dają. Chyba jakieś genjutsu, ale to w późniejszych dopiero, no, technikach tego klanu. Ja głupio nie robiłem klonów i teraz zamiast klona użyłem Water Prison. A mogłem to zrobić na odwrót. No i teraz jakoś mi się zbagowało i nie mogę używać tego Water Prisona. Próbowałem ubić najpierw klona, chociaż to było też złe. I teraz powinienem klona. Właśnie to zrobiłem, co go mogło trochę odciągnąć ode mnie. Klon go trochę tam sklepał, jeden paseczek, znaczy ten. Wiecie co? No i teraz go złapałem, więc mogłem go trochę oklepać. Ale nie jakoś bardzo. Dobra, uniknąłem wtedy jego ataku, więc było spoko, ale nie trafiłem go techniką, no i se zginąłem. No i jakoś tak. Na razie myślicie, że jestem słaby, słaby. Znaczy w sumie jestem słaby. Przy nich to jestem bardzo słaby. Ale zaraz się stanie coś, co w ogóle... Ja w to nie dowierzam do dziś. Gość się poddał, a mógł ze mną wygrać normalnie, tak o. Ja w szoku byłem wtedy. Nie wiedziałem, co się dzieje. Byłem taki w szoku, że nie mogłem mu napisać normalnie thanks. No i znowu. No i gość się poddaje. Nie wiem, chyba gość zrobił egzamin i teraz daje innym zrobić ten egzamin. W sumie fajnie gość, skoro tak robi. No i tutaj startują jacyś shinobi, ale od samego początku było przesądzone, że wygra ten, co startował po prawo, bo ten czerwony niby jest szybki, ale ten po prawo jest szybszy.
No i tutaj postanowiłem sprawdzić, skąd oni mają to Amaterasu. W Uchihach nic nie było. Tylko jakiś auto refleks, jakiś, no. Kurde, Sharingan. Jakiś, nie wiem, inny. No i tu nie było. No to postanowiłem też sprawdzić w artach. Ale w artach nic nie było. Więc postanowiłem sprawdzić w technikach ognia. No ale w technikach ognia też nic nie było. Żadna Amaterasu, żadne kurde Black Flame. Ani kurde piekielne płomienie czy coś. Jakiś Oui Oui. Francis, Paris, Oui Oui. No i tutaj jakiś kurde, no nie wiem. No i znowu używają tego Amaterasu, to jest strasznie OP. Lepsze niż najlepsza technika ognia, znaczy ta zwykła, bo w sumie Amaterasu jest najlepszą ognistą techniką. Ale chodzi o ten zwykły płomień. Tutaj też postanowiłem sprawdzić no te Tengoku, czy tam Sangoku. Bo nikogo nie ma z Uchichów, więc postanowiłem to sprawdzić. Tu było jakieś Inferno Doom, ale to chyba wątpię, żeby to było to. Tu też jakieś Inferno Death, no więc... No nie wiem, nie wiem. No właśnie, mówiłem, że ten wygra. No i startujemy, znaczy losujemy kolejną rundę. No i Alwa Gun. No i niestety nie ja, tylko jakiś gość z tym Goku Uzumaki, ale on się przynajmniej chyba podda. No nie, zaczął walkę. Jest walka szybciorów. Ja nie mam takich technik, bo nie mam ani jednego tieru. Ale wiem, jak się robi te tiery. Nie jest to najłatwiejsze, ale też nie jest najtrudniejsze jakieś. Wystarczy wbić wyższy level, trochę zapłacić i pokonać przeciwników. No. Dobra. No i tam se coś robią, biegają se. Żygają jakimiś czarnymi płomieniami na prawo i lewo. No i raczej ten wygra ten pomarańczowy, bo wątpię, żeby ten... Też mówiłem, że ten niebieski jest silniejszy i że ja z nim walczyłem wtedy, to mówiłem, że jest silniejszy. No ale nie wiem, zobaczymy. Będzie walka gigantów.
Aha, i tutaj sobie zasłoniłem oczywiście najfajniejszą walkę tym mapami, bo chciałem sobie, kurde, sprawdzić jakieś, nie wiem, co ja w sumie chciałem sobie sprawdzić. Techniki ziemi chyba. No i jest sobie są Dragon, Earth Golem, no ale spoko, Alwa, ale pokaż walkę, bo to jest najfajniejsza walka. No Alwa chyba nie jest taki miły, żeby nam to pokazać. O i oczywiście walka się skończyła. Nigdy się nie dowiecie, jaki był. Chociaż dowiecie się. Wystarczy, że zobaczycie, kto, no, na lewo, kto był match winnerem. O, i ja się bardzo ucieszyłem, że walczę z tym Goku Uzumaki, bo on się pewnie podda. Tak myślałem właśnie. No i mam już dwa winy. Co prawda nie są to winy w najlepszym stylu. Ale są to winy. No i znowu nie ja walczę. Poczekajcie, czy to ci sami gościowie? Których mi nazwałem, no. Ich walkę chyba wcześniej nazwałem walką gigantów. Nie wiem, czy to ci sami. Znaczy wiem, że Goku Uzumaki to ten sam, co już jest pomarańczowy. Oczywiście nie będę patrzył tam kamerą, bo nie chcę oczywiście zobaczyć, co on robi. Z pewnością nie chcę zobaczyć. No dawaj, pokaż, co on... O, no właśnie. Są ci sami. No widzę, że gość sobie walczy z moim klonem. A chyba tym razem popatrzymy na... A nie, nieważne, bo gość się poddał. No a chciałem zobaczyć, to mogła być bardzo ciekawa walka. No ale niestety. No i znowu z nim. Tak, ja z nim walczyłem? Nie wiem, co teraz robiłem. A, aha, nie, to ja nie ja z nim walczyłem. To nieważne. Starting exam. Ja tam sobie coś robiłem, patrzyłem na jakieś techniki wody. Ale nas interesuje, kto z kim walczy. Chyba. No chyba, że was interesują techniki. No i walczyłem teraz z jakimś drapaczem. Nie znam typa, ale... Chłop chyba jest słaby albo AFK. Nie, no raczej... A, nie, też korzysta z Amaterasu, więc jest koks. Jezu, wszyscy tutaj korzystają z Amaterasu. To jest nie fair.
Dobra, tutaj klona. No i znowu Amaterasu. I prawie mnie wykończył tym. Jeszcze jedna Amaterasu i mnie zje. Próbowałem coś jeszcze z Water Prisonem, jeszcze go tak palnąć parę razy. No ale nie uniknąłem Amaterasu i pewnie mi zaraz spali. Próbowałem z klonem i z jeszcze techniką ognia, ale nie trafiłem, więc to już było, no właśnie, słaba gierka. No i na razie dwa winy na moim koncie. To nie jest dużo w takim czasie. To nie jest najszybszy czas. No nie wiem w sumie, co ja chciałem. Chciałem chyba sprawdzić, czy widać no, logo Wioski Piasku. Bo jestem ogólnie z Wioski Piasku. Tak dla świndrokowych, dociekliwych. No i se czekamy, aż skończą walkę, ale to raczej będzie walka przesądzona. Znaczy już jest walka przesądzona w ten sposób. Znaczy obaj są bardzo szybcy i w ogóle tam świru wiru. Ale oni mają te tiery. Nie, wszyscy mają, no najmniej, no. Najsłabsza osoba to ja, a osoba z najmniejszą ilością tierów to dwa, czyli ten Nori. A on jest jeszcze dobrego klanu, chyba nawet lepszego niż ten Sengoku. Chociaż nie, chyba Sen jest lepszy. Ale nie wiem. Nie wiem. Na najwięcej to gość jest Sengoku i jeszcze ma piąty ten tier, więc w ogóle z nim to nie miałem podjazdu do niego. No więc tutaj se skakałem na ich głowach, bo mi się nudziło. Ale gość chyba chciał być wyżej ode mnie, ale ja mu nie dawałem za wygraną. Chłop idzie, że skacze, ale myślał, że wygrałem, a ja teraz sprytnie wlazłem na jego głowę i jestem najwyżej. Ale on się skapnął. Zwalił mnie znaczy z niego. I teraz walczymy o miejsce na nim. Ja zająłem przed chwilą. Teraz skaczę sobie na nim. Ale on się skapnął i próbuje mnie wyrzucić. Udało mu się. Ja teraz jestem na nim, ale on skacze po mnie. Co mi się bardzo nie podobało, a czy nie wiem. Chyba mi się podobało, bo nic nie zrobiłem z tym. XD.
No i czekamy. Czekamy. I jeszcze raz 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 czekamy. Znaczy w sumie jeszcze czekamy i no wiecie, nie raz, tylko jeszcze i w ogóle. Wiecie, o co chodzi, 2000 za buty. No oni tu jakieś kurde Final Flashe używali, to ja nie wiem, w ogóle. Nie wiem, na tym Genin egzamie czuję się, jakbym był normalnie na Jonin egzamie. W ogóle jakieś kurde te techniki z kosmosu, jakieś Amaterasu, jakieś Speedo, normalnie 500 tysięcy krotnie większe niż zwykłe. W ogóle o co chodzi? Tiery są zbyt OP. Dają ogromną przewagę. No, sami widzicie, jak dużą. Nawet z HP wymaksowane i ze zbrojką mi zbijali w sekundę tym Amaterasu. Ach, dobra. Aha, gościu jeszcze ma C+, ten z trzema tierami, to w ogóle jest jeszcze silniejszy. Nie mam pytań w ogóle. Powinienem przejść jakieś, no, taktykę Yamchi, czyli defensywną i uciekałem do. Chociaż oni są tacy szybcy, żeby mnie pewnie dogonili w 5 sekund. Ale no, może gdyby klon ich tam spowolnił, to jakoś by się udało. No ale dobra. Czas, żebym ja trochę powalczył. A w sumie, żebym patrzył, jak gość się poddaje. Tak trochę wam zaspoilerowałem. Tak? Tak, dobra. No, gościu się poddaje. Tutaj gość mi dał 3 razy z rzędu, znaczy no, z rzędu, chociaż nie z rzędu, ale po prostu wygrać, to powinienem napisać thanks. I zdążyłem napisać, bo gościu wyszedł. Więc nice. A, i znowu wygrałem, więc winy 4. Ale, jest pewne ale. Ktoś dołączył. Nowy. Patrzę ten, no, patrzę sobie jak wygląda jego status. Patrzę, 0 tierów, C+, ten jockey. Od razu wiedziałem, easy win.
Znaczy C+ tutaj mogło być dla mnie niebezpieczne, ale to było jedyne. No normalnie tym go nie trafiłem, bo zrobił unik, ale naprawdę już nie zrobiłem klona. Znaczy zrobiłem, bo już tak nie można poniżać żadnych wrogów. Zrobiłem sobie prisona. No, nie zdążyłem, nie złapałem go. To nice, nice. Widzę, że gościu tam sobie daszuje. Ale zajmuję się moim klonem. Ja go wziąłem z Fireballa, bo... Ty, to nawet dużo zadaje ten Fireball. Ej, połowę HP mu sklepałem. Nawet więcej. Dobra. Jeszcze go zamknąłem, żeby tak na bank nie uciekł. W ogóle ja nie wiem, jakiś fidget zamienił się w fidget spinnera. Nie wiem, gościu pijan główny chyba jakiś. Dobra, no to już w sumie koniec. Skończyłem egzam, więc ogólnie tym akcentem, no, walkowym akcentem kończymy ten materiał. Cześć, cześć! Chociaż w sumie nad tym się mocno postarałem, bo w sumie nagrałem ten, jeszcze dograłem głos jako komentator. Chyba docenicie ten film łapką w górę i subem, by się przydało. No, to cześć, cześć! Poczekajcie, jeszcze go zabiję. Ktoś już mi na Steamie pisze. Dobra, cześć, cześć!